Jesteśmy w zespole szkolno-przedszkolnym w Miłakowie, gdzie odbywa się Dzień Dziecka, który został przesunięty z pierwszego czerwca. Wszystko dlatego, że wówczas pogoda nam nie sprzyjała. Dzisiaj była to słuszna decyzja, bo jak widać dzisiaj jest bardzo ładnie. Dzieci są zadowolone, wesołe. My jako Miłakowski Dom Kultury jesteśmy współorganizatorami tej imprezy. Przygotowaliśmy zabawy, animacje, popcorn, watę cukrową oraz inne atrakcje.
Jak co roku urządzamy z okazji Dni Rodzin czy Dnia Dziecka, Dnia Mamy takie połączone święto. Jest to festyn, na którym chętnie witamy zawsze uczniów, rodziców, babcie, ciocie, wujków, no i oczywiście wszystkich nauczycieli i naszych absolwentów, bo nie brakuje ich tu. Przychodzą nawet już ze swoimi dziećmi. Bardzo się cieszę, że do, do pogoda nam dopisała, bo prognozy na pierwszego czerwca no, sprawiły, że musieliśmy przenieść tą uroczystość, ale dzisiaj mamy piękne słońce, jest dużo osób, które korzystają z tylu atrakcji, także to już jest nasza taka tradycja, że właśnie o tej porze roku na powitanie lata, na zakończenie roku szkolnego, na święto dzieci, mam, organizujemy właśnie takie festyny. Mamy zjeżdżalnię, dmuchawce, w ogóle podzieleni jesteśmy na sektor dla dzieci starszych, czyli szkoła, i dzieci młodsze, czyli przedszkole. No i oczywiście są stoiska, animacje, działu historyczne, gdzie, gdzie dzieci mogą przebierać się w strój rycerza, strzelać do tarczy.
Kochani, nasz festyn trwa, ciągle trwa.
Mamy też takie atrakcje jak nauczyciel geografii przyciąga swoimi lornetkami i zdobyczami,
Korzystajcie, prosimy Was z atrakcji różnych. Tutaj można i puszczać mydlane bańki, można malować, można jeść gofry.
bo jest zapalonym myśliwym przy okazji tego, że uczy geografii.
Tam prezentuje się straż pożarna, także korzystajcie, słuchajcie, ze wszystkiego.
I mamy też animację, gdzie uczniowie zamykają się w bańkach mydlanych, gdzie mogą ćwiczyć różne gry, zawody sportowe są tam organizowane.
Jesteśmy cały czas tutaj do Waszej dyspozycji.
Mamy też e, gofry przygotowane przez świetlicę, bardzo pyszne. E, Także dużo jest tego. No i oczywiście e, ten dział żywieniowy, gdzie wszyscy mogą korzystać, bo jest dzisiaj pyszna grochówka, bigos, e, kiełbaski, e, napoje. Także wszystkiego jest pod dostatkiem i liczę na to, że wszystkim się będzie podobało. Tak jak mówiłam, życzyłam wszystkim dzisiaj udanego, szczęśliwego dnia.